Wszystkim, ja jestem Pożyczka7, a to jest kolejny odcinek z BlockstarPlanet. I w dzisiejszym odcinku od godziny 8 jest nowa aktualizacja gry. Pewnie już wszyscy ją widzieli, a dzisiaj sobie ją troszeczkę pozwiedzamy, no i pokażę Wam oczywiście klucze do tajemnicy w Nexusie. Także nie przedłużając, zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania, ale najpierw uśmiechy. Wchodzimy w uśmiechy. O, tutaj. I tu na początku możecie zauważyć, że właśnie Lucky dał mi uśmiech, za co naprawdę Ci dziękuję. I tutaj sobie właśnie go pozdrawiam. Pozdrawiam jeszcze Grak Junior. I tutaj jeszcze może kogoś sobie pozdrowimy. Wiktoria 12 34 05. I uśmiech oddam tutaj. Także naprawdę dziękuję Wam za te uśmieszki. I przechodzimy do tematu filmu. Także jest tutaj po prostu tak dużo cudownych rzeczy, że ja nie wiem, od czego zacząć. Może najpierw odbierzemy sobie tajemnicę i po prostu potem już będziemy sobie tutaj zwiedzać. Powiem Wam, co ja myślę o tym Nexusie i oraz o świecie VIP. No, także nie przedłużając, chodźmy po te klucze. Także pierwszy klucz, zielony, kryje się o tutaj. Jak macie tego różowego stworka, no to wystarczy, że wskoczycie tutaj, o, i tutaj po prostu na ten dach wskakujecie do tego komina i na sam dół trzeba skoczyć, co nie jest takie łatwe. W sekundach, bardziej minutach udało mi się w końcu wskoczyć, no i tutaj macie zielony kluczyk i z powrotem wychodzimy. I teraz kolejny kluczyk, pokażę Wam, tutaj jest od razu kluczyk, jest tutaj obok tego bardziej w fotelu, naprzeciwko idziecie. No i idziecie na tą chmurkę i tutaj macie taką dziurkę i wystarczy po prostu iść tak z przodu, no i schodzicie na dół i odbieracie fioletowy kluczyk. O, i tutaj jest, to chyba wszyscy widzieli właśnie i się zastanawialiście, jak tam się dostać tutaj, no to teraz już będziecie wiedzieć. Idziemy po kolejny. Ok, teraz idziemy chyba po niebieski z tego, co pamiętam. Niebieski kryje się troszeczkę wyżej. Musimy iść po tych tęczowych tutaj schodkach, co są. O, wchodzimy na te schodki, idziemy, o, idziemy tutaj na samą prawie górę.
Przypominam Wam o Q&A pod poprzednim filmiczkiem i o tym, że możecie wygrać czapkę Drip. Tutaj wchodzicie na ten łańcuch, co ja oczywiście nie umiem. Momencik się uda. O, dobra. No i skaczecie potem wyżej. Idziecie tutaj po drabince. No i tu macie kluczyk. Ok, i jeszcze został nam jeden, najtrudniejszy. Dużo osób pewnie miało z tym problem, ale to jest naprawdę bardzo łatwe. Ostatni kluczyk kryje się właśnie tutaj, gdzie jest ten taki uroczy basenik. I wystarczy, że wejdziecie do niego. Tu od razu widać właśnie bramę. O, wchodzicie w nią, tylko musicie mieć właśnie najpierw zielony klucz. Tutaj już możecie zauważyć, czerwony widać. I patrzcie, idziecie do niego tędy. Na dół. I teraz idziecie tutaj, o, do góry. O. I teraz znowu do góry. I macie kluczyk. I wracacie właśnie tak samo. I chciałam jeszcze Wam przypomnieć bardzo o konkursie na czapusie Drip. Wystarczy, że zbudujecie dla mnie skina o nazwie dla Pożyczka 7, a ja właśnie wybiorę ten, który mi się najbardziej podoba, a dwóm osobom dam po prostu uśmieszki. Gdzie jest to wyjście? O, jest super. Okej, no i teraz idziemy odebrać sobie tajemnicę. Tajemnica właśnie kryje się tam, gdzie jest ten wyścig, tak jakby. Dobudowali właśnie to, co już pewnie każdy z Was widział. O, wystarczy właśnie, że przejdziecie sobie po tym. O, i tutaj wchodzicie niebieski, fioletowy i czerwony. Także tajemnica już jest odebrana i teraz sobie tutaj trochę pozwiedzam, powiem Wam, co mi się najbardziej podoba. Na pierwszy rzut oka od razu wlatują takie słodziutkie frytki, które mają tak jakby w buzi portal, gdzie możecie zagrać w bitwę. Teraz właśnie tutaj Wam pokażę, to mi się naprawdę bardzo podoba, bardzo fajne to jest. O, nie jest to jakoś długie, a szkoda, bo trochę krótkie, ale da się rozpędzić. I jeszcze możemy wejść sobie do świata VIP. Jeszcze w nim nie byłam, ale z tego, co przyglądałam sobie u Mikalo i Kamloxa, to wyglądał on dość ciekawie i podobno jest straszny problem, żeby znaleźć tam tajemnicę, dlatego ja nawet nie będę się za to zabierała, bo widziałam, że oni mieli problem, to co dopiero ja. Ale sobie tak zerkniemy, jak to mniej więcej wygląda.
Okej. No. Ale ciemno, ale powiem wam, że naprawdę całkiem ładnie. Tutaj się naprawdę można zgubić. A bardzo mi się podoba ogólnie kolorystyka tego, tylko nie wiem, gdzie jest co. A dobra. O, tutaj właśnie wiem tylko, gdzie kryje się pierwszy klucz. Wiem, że trzeba wejść na ten łańcuch. No i tam na górze podobno jest chyba czerwony, z tego co zapamiętałam. Także jeżeli odcinek Wam się podobał, to koniecznie zostawcie tutaj 100 łapeczek w górę i widzimy się już na quizie. Pamiętajcie, żeby pod poprzednim odcinkiem, który miał tytuł Kim tak naprawdę jestem, zadawajcie mi pytanka, pamiętajcie o konkursie na czapkę Drip i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!